Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Piękne wezwanie, a jednocześnie wyznanie Piotra w domu setnika Korneliusza w Cezarei. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Jak wiemy, to wydarzenie w rzece Jordan nabrało szczególnego znaczenia w dziele, w misji głoszenia tego, że Chrystus jest Synem Bożym i po to przyszedł na ziemię, aby umrzeć i powstać z martwych. Rzeka Jordan, bardzo namacalna rzeczywistość, do której można wejść i z której to rzeki można wyjść, doświadczając tej wody płynącej czasami wartko, a czasami niczym jak strumyk. Ta rzeczywistość dotykalna, jak moglibyśmy powiedzieć, bardzo przemawia. I w taką dotykalną rzeczywistość dojrzały już mężczyzna Jezus z Nazaretu wchodzi, aby tym, którzy są Postawieni obok Niego, którzy znaleźli się w tym czasie w rzece lub wokół niej, głosić czy rozpocząć głoszenie Ewangelii. To tam rozlegnie się głos: to jest mój Syn umiłowany i Jego słuchajcie. I wcześniej, niczym jak w filmie, moglibyśmy powiedzieć, a trzydzieści lat temu w Betlejem pod postacią dziecka rodzi się Bóg. Również namacalny znak na wyciągnięcie dłoni, bo również nie w Pałacu Królewskim, ale w szopie. Rodzi się Bóg i wobec pogan, mędrców, jak mówimy o nich ze wschodu, rozpoczyna również swoją Ewangelię, głoszenie, że On powstaje z martwych. I będzie szedł Chrystus przez życie, pokazując siebie w znakach, gdy będzie w Kanie Galilejskiej przemieniał wodę w wino, gdy będzie w znaku tym mówił o swojej obecności, gdy będzie przemieniał, rozmnażając chleb i karmiąc rzesze ludzi idących za nim. Będzie uzdrawiał, będzie nawet wydobywał z grobu. Będzie więc obecnym w życiu, w znakach. Tak stara się być Bóg, tak stara się być Chrystus. I dlatego to wyznanie, które uczynił Piotr, a zapisał Łukasz Ewangelista w Dziejach Apostolskich, nabiera znaczenia nie, czy wiecie, co się działo. Chcę wam o tym powiedzieć, ale nabiera to znaczenia wiecie, co się działo. To już jest fakt, który ma miejsce. Wy tego doświadczyliście. W Betlejem, nad rzeką Jordan, w różnych miejscach, w tych, których Chrystus przemówił w znaku. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei. I dalej mówi Piotr, znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. To są słowa, które w jakiś sposób współbrzmią ze słowami Chrystusa, gdy w wieczerniku mówił do apostołów, gdy umył już im nogi. Znacie drogę, dokąd ja idę.
Chrystus nie pyta apostołów, najbliższych swoich współpracowników, czy wy wiecie, gdzie ja idę. On się z nimi spotykał przez blisko trzy lata i miał prawo mówić do nich już w sposób oczywisty, bez pytania. Wiecie, dokąd ja idę. I ta wątpliwość wypowiedziana przez Tomasza. Nie wiemy, jakże mamy znać drogę. Człowiek nieustannie potrzebuje znaków, czasami tak wielkich i namacalnych, które przemawiają, ale też naprawdę gdzieś zostają nierozstrzygnięte, nierozjaśnione. Pusty grób. Ktoś by powiedział, on jest świadkiem zmartwychwstania. Nie jest pusty grób świadkiem zmartwychwstania. On jest tylko znakiem, że w tym miejscu przez trzy dni przebywał Chrystus Pan. Tylko jest znakiem. Chrześcijanin nie głosi prawdy o pustym grobie. Chrześcijanin głosi prawdę o Chrystusie zmartwychwstałym. Nie ma go tu, powiedzą niewiasty, które przybyły do grobu. I co chciały zastać? Na tym samym poziomie spotkać Chrystusa, namaścić Go, dotknąć, wypełnić posługę, którą wypełnić miały wobec zmarłego. W pośpiechu był zdjęty z krzyża, bo nie mogły ciała przebywać w szabat na krzyżu. W pośpiechu był pochowany do pustego grobu, w którym jeszcze nikt nie był. Grobu Józefa z Arymatei. I przyszły niewiasty, aby go po prostu namaścić, aby obsypać mirrą, kadzidłem, aby obsypać zielem, które gwarantowało w odpowiedni sposób szacunek dla zmarłego. Przyszły wypełnić znak wobec zmarłego. Przyszły zobaczyć to, co jeszcze kilkanaście godzin temu było faktem. Chrystus umarł, ich mistrz. I przyszły wypełnić tylko to, co godzi się wypełnić wobec zmarłego. I ich zdziwienie, że grób, że kamień odsunięty, a grób został pusty.
Tak bardzo prozaicznie, tak bardzo konkretnie podeszły do zadania, które mają wykonać. Były zdziwione, bo niewyobrażalny sposób doświadczyły znaku pustego grobu, ale przede wszystkim braku obecności Chrystusa. I jest to ten czas, w którym to ich oczy zostają nadal na uwięzi, zostają w znaku pustego grobu, bo jeszcze nie wiedziały, nie doświadczyły. Zabrano Pana z grobu, rzekła kobieta do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał. I nie wiemy, gdzie go położono. Człowiek będzie poszukiwał znaków Bożej obecności. Człowiek potrzebuje takich znaków. Zawsze będzie ich się domagał. I ten świat, w którym żyjemy, jest pełen takich znaków. My je sobie wysyłamy, bo jesteśmy w naszym poznawaniu świata oparci na naszych zmysłach, często ułomnych, często mylnych, ale przecież tak bardzo przemawiających. I Chrystus zwraca się do każdego z nas poprzez znaki. Takim znakiem, cudownym znakiem jest Eucharystia. Moglibyśmy powiedzieć znak chleba. Biały chleb, odrobinka, kruszynka, mąka i woda. Wypieczony chleb to znak, w którym w sposób szczególny nie chcemy widzieć opłatka bożonarodzeniowego, ale przede wszystkim znak Chrystusa, który daje się nam właśnie w tym znaku chleba. I wyznajemy naszą wiarę. Wyznajemy naszą wiarę, że tego niebieskiego chleba, ciała Bożego potrzebujemy do naszego życia, bardzo konkretnie zanurzonego w rzeczywistość. Czy taki znak, taki Bóg pod postacią chleba ma rzeczywiście siłę wejść w naszą codzienność znaków? Wiemy tu gromadzący się dziś, ale również i wiedzą ci, którzy byli od Wieczerzy Pańskiej. Można powiedzieć w tym czasie pandemii i nie możemy się ani tego bać pod żadnym względem. Wokół naszej świątyni gromadziło się tak wielu Tak wielu mądrze przygotowanych, zorganizowanych ludzi. Tak wiele zostało udzielonych komunii świętych. I można by powiedzieć, czy nie lepiej byłoby zostać w domu? Dla tych, którzy tu przybyli, nie ma innej odpowiedzi. Choć wyciągnięte zimowe kurtki, podwójne swetry, skarpety i ciepłe buty i niczym jak sopelki stojące na zewnątrz, owiani wiatrem, stali po to, by przyjąć Boga do serca. To jest coś, co tworzy nasz Kościół w tak trudnym również czasie, jakim jesteśmy. Pragnienie spotkania Boga. Pragnienie spotkania Boga w znaku, którym jest Jego ciało. Nie jakieś ciało, ale ciało zmartwychwstałego, które przemawia i mówi pełnym głosem, jak moglibyśmy powiedzieć, do naszych serc. I to stanie się u podstaw naszej wiary. Jeśli by Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara. Dlatego przychodząc tu, chcemy się karmić Jego ciałem, aby to, co jest zakryte, co jest w grobie, co jest zasunięte kamieniem, mogło być już zmienione, aby to, co daje nam Bóg, ta siła, była również naszym udziałem, abyśmy się nie lękali. Tak wiele razy Chrystus w swoich spotkaniach z apostołami po swoim zmartwychwstaniu będzie mówił: nie lękajcie się, to ja jestem. Piękne zawołanie powtórzy Jan Paweł drugi na początek swojego pontyfikatu. Nie lękajcie się otworzyć drzwi Chrystusowi. To przesłanie obecnego, żywego Chrystusa w naszym życiu. Nie tylko tam, w dalekiej Jerozolimie, w spotkaniach galilejskich, ale tu, przy Mehoffera, przy Nowodworskiej, Modlińskiej, Odkrytej. Wszędzie tam jest Chrystus, bo my w sercu mamy i nosimy Go eucharystycznego. Amen.